3, 2, 1, próba.
Więcej pikseli.
Tracimy zasięg.
O, utrzymaj ten czerń.
Stop, próba.
Dobrze jest, dobrze jest, nie słuchaj się jej.
Będzie o czasie dzisiaj?
O jakimś będzie.
<laughs> Nic nadzwyczajnego, prawda? Można powiedzieć taki normalny dzień w pracy.
Tak. Jak co dzień. Potem ludzie się dziwią, dlaczego mam zdjęcia obciętych palców w telefonie.
Nacieracie!
Ci, co zadawali pytanie zbyt często o premierę, właśnie skończyli tak.
Dokładnie. Pytasz co z Wiedźminem? To właśnie jest twój los.
Koniec zdjęć. Dziękuję.
Ja tego nie wiedziałem, powtórzcie proszę jeszcze raz.
To jest kamera dance.
Weźcie, jest taka opcja ogólnie, media format.
Ostry taniec.
Ja nie wymięgam.
Ej, ale kurde, dobra.